Cześć, nazywam się Iza Szyńska. Od ubiegłego roku prowadzę swoją fundację, która nazywa się Pomimo Wszystko i wspiera, inspiruje, pomaga rodzicom, którzy mają dziecko z chorobą. Dlaczego to robię? Dlatego, że mój syn od 3 lat ma złośliwego guza mózgu, od 9 lat tak naprawdę żyje z glejakiem nerwu wzrokowego. Jakkolwiek to ciężko i trudno brzmi. Wiele, wiele razy udało nam się i ostatnio udała nam się taka sytuacja, że poznaliśmy niesamowite suplementy, firmę DuoLife, doktora Kardasza i dzięki temu, kiedy zaczęliśmy suplementować Adama w ubiegłym roku, od sierpnia, pojechaliśmy na oddział hematologii i onkologii i lekarze widzieli go 2 miesiące wcześniej i nagle go zobaczyli po 2 miesiącach stosowania suplementów. I jako mamie zadali mi pytanie, chyba go podmieniłaś, <laughs> bo wyglądał zupełnie inaczej. To jest niesamowite, że przez ten czas, kiedy je te suplementy, przytył 6 kilo, urósł 13 centymetrów. Okazało się, że jego organizm na poziomie komórkowym był po prostu niedożywiony i ten układ immunologiczny trzeba było suplementami wypracować. I te suplementy, które rekomenduję i które polecam, to są po prostu suplementy doktora Kardasza. Dzięki temu mój syn może dzisiaj spełniać swoje marzenia, chodzić do szkoły, mieć normalne życie, a my możemy być takim przykładem dla innych, żeby wierzyli, że suplementy one nie leczą, ale pomagają naszemu organizmowi, który jest niezwykły, w taki sposób sobie radzić, że to leczenie włącza się automatycznie. Także polecam Wam, jeżeli chcecie sprawdzić, stronę www.małymessi.pl albo na Facebooku Mały Messi z NF1 i zobaczcie, co robi Adaś. I myślę, że to dla Was będzie najbardziej autentyczne. Teraz przez ponad rok nie musimy jechać do szpitala, bo nasi lekarze tak mi ufają, że mimo, że mam 86 wypisów ze szpitala przez te 11 lat, jesteśmy na takim etapie, że dopiero następne badania robimy za rok. Dla niego, dla Adama, to jest taki czas, kiedy może mieć normalne życie. Oprócz tego, że suplementuje się każdego dnia. I tylko tyle.